If you
Ta stylizacja Klaudii to również stylizacja wieczorowa, ale już nie z taką dużą dozą seksapilu jak ta stylizacja wieczorowa, w której miała ona na sobie różową sukienkę. W tej stylizacji postawiłyśmy na kombinezon. Kombinezon z materiału, który był delikatnie błyszczący, przez co fajnie dodał objętości sylwetce Klaudii. Oczywiście mówię tutaj pozytywnie, ponieważ Klaudia jest bardzo szczupłą dziewczyną i ta objętość, te kobiece kształty są jej tak naprawdę potrzebne, dlatego postawiłyśmy na taki materiał. Jeżeli chodzi o krój, to był to tak jakby kombinezon z nakładaną falbaną, która odcinała się w talii, przez co ta talia została świetnie zbudowana. Jeżeli zaś chodzi o kolor, to mamy tutaj taki odcień błękitu, troszeczkę ciemniejszy, który ma w sobie odrobinę żółci i jest to błękit, który jest relatywnie cieplejszy, ale zgaszone lato to typ kolorystyczny, który może sobie pozwolić na taki kolor. Oczywiście w zależności od tego, jakim typem zgaszonego lata jesteś, czy jest to jaśniejsze, czy jest to ciemniejsze zgaszone lato i czy posiadasz jakieś wpływy od swojego typu siostrzanego. U Klaudii akurat ten kolor wyglądał przepięknie w połączeniu z jej kolorem włosów, które miało refleksy cieplejsze i chłodniejsze. My dodałyśmy chłodniejszych refleksów, ale naturalny kolor włosów Klaudii to był blond z lekko cieplejszymi refleksami, co tak naprawdę świetnie to wszystko się złożyło w całość i pasowało do jej typu kolorystycznego w momencie, kiedy dodałyśmy również tych chłodnych refleksów. Jeżeli chodzi o cięcie, to oczywiście przy twarzy podłużnej postawiłyśmy na krótkie cięcie oraz grzywkę rozkładającą się po bokach czoła, co przykryło i wymodelowało nam wyższe czoło. Jeżeli chodzi o dodatki w tej stylizacji, to były to kolczyki, które rozszerzały się ku dołowi, więc dodały nam trochę objętości tutaj na dole twarzy, przez co automatycznie zbliżyły ten kształt twarzy do kształtu twarzy owalnego. Do ręki, do Klaudii dałam większą troszeczkę, nie taką mini ani bardzo dużą torebkę kopertową, która pasowała do całej stylizacji, ponieważ miała odcienie srebrno-złote. Do całości stylizacji zostały dobrane srebrne sandałki, które fajnie uzupełniały się z kolorem torebki oraz kolorem kolczyków.